No i teraz radzę wam wszystkim spierdalać. Po swoje, kurwa! Dość, dosyć zabawy twoim kosztem. Skończmy już. Od tej chwili, od tego momentu masz być taką wersją siebie, że jak zrobisz krok, to w trybie natychmiastowym wszyscy dostaniemy SMS-a od niejakiego alertu RCB, żeby spierdalać, bo tornado idzie, a nie, że ty będziesz nadal w takim stanie, że jak kurwa będziemy na ciebie patrzeć, to będziemy SMS o treści pomagam wysyłać. Wydaje mi się, że na tyle już poczułeś, poczułaś na własnej skórze wspaniałości od twoich najbliższych oraz ludzi obcych, że teraz najwyższa pora zadbać o siebie. Tak wiem, widzę, że jesteś w chujowej kondycji, w kiepskiej formie, ale przecież kurwa wiemy, na co cię stać. Wstawaj! No i teraz radzę wam wszystkim spierdalać. Po swoje, kurwa!